Ustawialiśmy rękę tu.
Szkoła muzyczna pierwszego stopnia w Golubiu-Dobrzyniu kształci dzieci i młodzież w zakresie gry na instrumentach muzycznych. Oprócz nauki gry prowadzone są zajęcia teoretyczne, indywidualne i grupowe, jak kształcenie słuchu, rytmika czy audycje muzyczne. Szkoła powstała ponad dwanaście lat temu, dzieląc pomieszczenia do nauki z zespołem szkół numer trzy, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przeniosła się do jednego ze skrzydeł budynku zespołu szkół numer jeden po zlikwidowanym gimnazjum. Swoją edukację muzyczną realizuje tu stu trzydziestu uczniów, chwilowo w tymczasowych klasach, ponieważ na ukończeniu jest remont tej części szkoły wraz z salą koncertową. Remont realizowany jest z ponad osiemdziesięcioprocentowym dofinansowaniem z Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych.
Dzięki temu w szkole otrzymamy w całości już dziewięć pomieszczeń do prowadzenia działalności edukacyjnej oraz nowoczesną technologicznie salę koncertową.
Inwestycje w szkołę muzyczną to nie tylko kosztowne i długotrwałe remonty, to również zakupy wyposażenia oraz zakupy instrumentów.
Oby służył jak najlepiej.
Myślę, że najbardziej należy tutaj podkreślić dwa spore zakupy przez powiat. Pierwszy to zakup instrumentu marki Yamaha, fortepianu, który rozwinął naszą klasę fortepianu, ale także wpłynął pozytywnie na całokształt rozwoju szkoły pod kątem koncertowym i konkursowym. Kolejnym instrumentem i ważną inwestycją był zakup instrumentu organowego marki Johannus. Wpłynął on pozytywnie na rozwój klasy organów, klasy o tradycjach, ponieważ była to jedna z pierwszych klas organowych stworzonych na terenie całego kraju. Inwestycje również były kierowane bardziej w stronę taką duchową, rozwojową, ukulturowiania społeczności powiatu. I tak dzięki pomocy udało nam się zrealizować projekt zatytułowany Muzyczna Zaprasza. Są to audycje muzyczne dla najmłodszych mieszkańców naszego regionu, dzieci z przedszkola i z szkół podstawowych z terenia, z terenu całego powiatu. W ramach tych audycji prowadzimy co roku kilka koncertów organizowanych na scenie przez naszych nauczycieli Publicznej Szkoły Muzycznej. Dzieci mają tym samym możliwość poznania pracowników naszej szkoły, poznania murów naszej szkoły, ale oprócz tego szeroko, szeroki wachlarz edukacji kulturalnej w zakresie poznawania instrumentów, posłuchania tych instrumentów, jak brzmią na żywo.
Została powołana Powiatowa Orkiestra Dęta. Projekt, który zakładał dalszą edukację dzieci kończących naszą szkołę, tak by mogły rozwijać dalej swoje pasje. Absolwenci w dużej mierze grający na instrumentach dętych oraz uczniowie rozwijają się w orkiestrze, tworząc wspaniały zespół, który reprezentuje nasz powiat golubsko-dobrzyński. dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Publiczna Szkoła Muzyczna podpisała współpracę międzynarodową ze Szkołą Artystyczną w Platelein w Plunge. Jest to współpraca obu szkół w zakresie rozwoju kulturalnym. W tym roku na wakacjach w ramach tego, tej współpracy Powiatowa Orkiestra Dęta uczestniczyła w kampusie organizowanym na Litwie.
Oprócz wspomnianych już wcześniej projektów, Publiczna Szkoła Muzyczna w Golubiu-Dobrzyniu realizowała jeszcze jeden.
To jest projekt mobilnego studio nagrań, który został współfinansowany przez powiat. Mają na celu rozwinięcie technologii, wejścia w ten świat nowych technologii w naszą szkołę, rozwoju rejestracji i reżyserii dźwięku. Dopełnieniem tych wszystkich projektów będzie ten ostatni projekt, czyli modernizacja wyposażenia naszej szkoły w potrzebne urządzenia elektroniczne, monitoring, alarmy oraz meble do sal lekcyjnych.